Dzień doberek, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem V R C i zapraszam Was na kolejny odcinek przewodnika po polskiej Ekstraklasie dla Football Managera dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ekipie z Legnicy, ekipie, która gra na stadionie przy Alei Orła Białego, na stadionie o pojemności sześciu tysięcy stu dziewięćdziesięciu czterech kibiców. Cóż tą Miedzią Legnica można w Football Managerze zdziałać? Zobaczymy za chwilkę, jaki mają skład, jaki mają stan finansów i oczywiście jaka jest strategia samego klubu. Zanim jednak zaczniemy, to standardowo zapraszam do subskrybowania kanału oraz do tego, abyście wpadali na nasze media społecznościowe, czyli Facebook, Twitter i oczywiście serwer Discord. Wszystkie linki są zawsze pod każdym z odcinków. Zaczynamy! Jeżeli chodzi o Miedź Legnica, to strategia klubu będzie bardzo prosta i tutaj nie ma żadnych rzeczy, które mogłyby nas zaskoczyć. Mamy uniknąć spadku z Ekstraklasy, a przynajmniej tego spróbować, więc nie wiem, nawet jeżeli byśmy spadli, to wydaje mi się, że szansa na zwolnienie menadżera nie jest wcale taka wysoka. Za pięć lat musimy być ekipą, która pozostaje w górnej połowie tabeli rozgrywek. No więc tutaj już plan jest bardzo, bardzo ambitny. Jeżeli chodzi o kibiców, no to musimy walczyć z Zagłębiem Lubin. Musimy pokonać Chrobrego Głogów, jeżeli tylko przydarzy się z nimi zagrać i oczywiście utrzymać się w Ekstraklasie. dwanaście procent to ultrasi, trzydzieści cztery procent to szalikowcy. Tak sobie sprawdzam w ramach ciekawostki. Dalej, stan finansów. Na koncie dosyć pokaźna sumka, bo to jest ponad pięć milionów sześćset tysięcy złotych. Co prawda budżetu transferowego nie mamy żadnego, a budżet płac już prawie jest na granicy wyczerpania. No więc tutaj za wiele nie zdziałamy, jeżeli chodzi o potencjalne transfery. Ale czy te transfery trzeba robić? No zobaczmy sobie, jak wygląda pierwsza kadra zespołu z Legnicy. Jeżeli chodzi o obsadę bramki, mamy tutaj dwóch bardzo podobnych do siebie bramkarzy i którego z nich wybierzemy, no to już kwestia, kwestia menadżera. Mateusz Abramowicz, lat dwadzieścia dziewięć, wychowanek Czarnych Żagań, i Paweł Lenarcik, lat dwadzieścia siedem, wychowanek G K S-u Bełchatów. Jeżeli chodzi o mnie, ja osobiście postawiłbym na Pawła Lenarcika. Wydaje mi się, tak patrząc sobie po profilu, że jest to jednak troszkę lepszy golkiper, no i byłby on pewnie u mnie numerem jeden. Zresztą w zeszłym sezonie w pierwszej lidze, jeszcze w, tej, w tym sezonie, w którym Miedź Legnica awansowała do polskiej Ekstraklasy, był to właśnie bramkarz numer jeden, trzydzieści jeden spotkań. Jeśli chodzi o zawodników defensywnych, mamy tutaj czterech środkowych obrońców. Jest Nemanja Mijuskowicz, trzydziestoletni reprezentant Czarnogóry, z dosyć dobrymi parametrami, bardzo doświadczony, niezła gra głową, krycie, odbiór piłki, dosyć to wygląda solidnie. Wychowanek O F K Belgrad, był również w Dynamie Moskwa, no tam nie pograł za dużo, grał natomiast w Macedonii i w Czarnogórze.
Ten zawodnik. Mamy Levanta Gülena, dwudziestoośmioletniego e, Szwajcara, no ale tutaj widzimy, że zdecydowanie słabszy jest ten były reprezentant e, młodzieżowy Szwajcarii niźli jego kolega z Czarnogóry. Z kolei Levent to jest wychowanek Grasshopper e, Zurich, więc tu myślę, że odpadałby. John Aurteneche, czyli trzydziestoletni Hiszpan. O, i tutaj już to byłby dobry partner dla Mijuskowicza, czyli jeżeli chodzi o środek obrony, to tutaj chyba John, czyli wychowanek Atletico Bilbao, nie mam pojęcia, jak to się czyta, bo to kraj Basków, to dziwny język jest, ale wydaje mi się, że taką, taką najlepszą chyba tutaj opcją byłoby zestawienie Mijuskowicza i właśnie Hiszpana w linii obrony, ewentualnie Szymon Matuszek, bardzo doświadczony, trzydziestotrzyletni Polak, też całkiem ten profil wygląda e, ciekawie, to jest wychowanek z kolei Silesii Lubomi, już trzysta sześćdziesiąt sześć spotkań na poziomie e, Ligi Pierwszej głównie, no ale o Ekstraklasę też ten zawodnik zahaczył, chociażby e, kilka lat temu grał dla Górnika Zabrze. Więc mamy tutaj potencjalnie trzech ciekawych obrońców, plus ten czwarty Levent Gülen, który jednak byłby chyba zawodnikiem rezerwowym. Co mamy na bokach? E, mamy Juliusa Taurianena, e, to jest dwudziestojednoletni Fin, którego mi skauci w Radomiaku też, e, też polecali. Ale nie wiem, na ile on by sobie poradził tutaj. To jest wahadłowy, yy, dziwne takie ma rozstawienie, bo albo może grać jako prawy obrońca, albo jako lewy pomocnik. No ale ma dobre dwie nogi i, i to mu się na pewno e, chwali. Jest Juriś Carolina, czyli zawodnik, e, który jest reprezentantem Curacao. I to jest ciekawy zawodnik, wam przyznam, szczerze, że no tutaj chyba byśmy mieli podstawowego lewego obrońcę. Mamy Carlosa Julio, dwudziestoośmioletniego Dominikańczyka. dwadzieścia, dwadzieścia występów dla reprezentacji swojego kraju, to jest prawy obrońca i też myślę zawodnik składu podstawowego, czyli gdybym miał tutaj wybierać, to byłby chyba Carlos Julio i Julius Taurianen, ale jeszcze mamy, chociaż nie, nie Fin, raczej reprezentant Curacao, ale mamy jeszcze Huberta Matynię, dwudziestosześcioletniego Polaka, który też może grać na lewej stronie, a więc tu byśmy chyba inaczej to kombinowali. Raczej Carlos Julio i Hubert Matynia, tak to bym widział, czyli lewa obrona Hubert i prawa obrona Carlos, a Juriś i Julius zawodnicy ewentualnie tutaj na ławkę rezerwowych. No, taka defensywa, bym powiedział, solidna, jak na beniaminka polskiej ekstraklasy, bez szału, bez szału, ale myślę, że solidnie, myślę, że, myślę, że z taką defensywą można się w lidze utrzymać. No i teraz przejdźmy do zawodników, którzy grają na środku pomocy, bo mamy tutaj dwie gwiazdy. To jest Geronimo Cacciabue, dwudziestoczteroletni Argentyńczyk z bardzo dobrym odbiorem i też rozegraniem, co się ceni, bo może ten zawodnik nam obskoczyć różne role i pozycje, jeżeli chodzi o środek pola. To jest wychowanek Newell's Old Boy i stamtąd jest wypożyczony. No i jego kumpel z Meksyku Santiago Nevada, Naveda właściwie. Bardzo podobny profil, ale zawodnik stricte defensywny, ale też potrafiący pograć do przodu, tylko ten przegląd sytuacji bardzo słaby, ale generalnie nieźle. Wypożyczonego, wypożyczony zawodnik z Klub Ameryka. Czy ci zawodnicy mają tutaj ewentualnie opłaty przyszłe? siedem milionów, a Naveda?
Naveda ma dziewięć, no to trzeba by było wydać siedemnaście. Gdybyśmy mieli, to byśmy wydali, ale naprawdę na tych zawodnikach dwóch musimy oprzeć środek pomocy i tu nie ma o czym w ogóle e, dyskutować. Dalej e, mamy polskiego zawodnika Damiana Tronta, ale tutaj mamy e, kontuzję na prawie rok. Manuel e, Jano to jest dwudziestodwuletni Argentyńczyk, też profilowo podobny do tych e, dwóch poprzednich e, chłopaków, ale troszkę słabszy. No i Olaf Kobacki, czyli zawodnik, który mógłby nam tutaj robić kwestię młodzieżowca. Z dobrym dośrodkowaniem, dryblingiem, tylko tu będzie brakowało szybkości, ale jest niezłe e, przyspieszenie. No i Czuka, dwudziestoczteroletni Hiszpan, który też może grać i na skrzydle, i w środku pola, bo i potrafi podać, i ma niezły przegląd sytuacji, potrafi grę kreować, więc tu na pewno też musimy go brać w kontekście pierwszego składu pod uwagę. No i Maciej Śliwa, dwudziestojednoletni Polak. No słabo to wygląda, jeżeli chodzi o zawodników U dwadzieścia dwa, bo mamy tylko z polskich zawodników Kobackiego i Śliwę i musimy tutaj rzeźbić, a nie są to wcale zawodnicy pod pierwszy skład, no ale jak się nie ma co się lubi, to trzeba kombinować. I Maxim Dominguez to w kwestii tych takich środkowych pomocników jeszcze dwudziestosześcioletni piłkarz, też mogący grać oczywiście na prawym skrzydle. Bo jest dribbling, bo jest technika, bo jest szybkość i oczywiście przyspieszenie. Więc tak to wygląda. Także środek pola absolutnie. Kaczabue, Naveda, no i tu będziemy musieli wziąć któregoś z polskich zawodników, czy to na środek, czy to na skrzydło, bo po prostu nie mamy innego, innego wyjścia. No i zobaczmy już zawodników tych najbardziej ofensywnych, czyli Luciano Narsingh, to absolutnie zawodnik do składu pierwszego. No w polskiej lidze jak ktoś ma szybkość piętnaście i przyspieszenie szesnaście, to już jest gwiazda. Dobry bardzo dribbling, niezła technika, więc tu będziemy mieli absolutnie podstawowego prawego e, skrzydłowego i to nie ma, nie ma co mówić. To jest w ogóle ciekawa sprawa, bo to jest zawodnik, który dziewiętnaście razy zagrał dla reprezentacji Holandii. Więc tu mamy potencjalną gwiazdę tak naprawdę w polskiej lidze. To jest zawodnik, który grał dla Swansea, grał, grał dla P S V Eindhoven, grał dla Feyenoordu. Oczywiście ostatnio zjechał troszeczkę, jeżeli chodzi o swoje umiejętności, ale, ale wciąż to jest zawodnik, który myślę ma sporo do zaoferowania. Kamil Zapolnik, ofensywny pomocnik, ewentualnie napastnik o ciekawych cechach fizycznych, dobra gra głową, sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu, wychowanek Włókniarza Białystok. No i dwóch napastników, też dwóch naprawdę ciekawych zawodników. Mamy Koldo Obietę, czyli dwudziestoośmioletniego Hiszpana, wysokiego piłkarza, też potrafiącego grać głową i o znakomitych parametrach fizycznych. No i Angelo Enriquez, czyli dwudziestoośmioletni reprezentant Chile. trzynaście spotkań i dwie bramki tego piłkarza. I tu bardzo podobno, podobny profil co Koldo Obieta, tylko troszkę niższy zawodnik, ale też potrafiący odnaleźć się w powietrzu. Może troszkę bardziej filigranowy, ale zobaczcie, mamy tutaj dwóch kapitalnych napastników, co skłania nas do pomyślunku o tym, że może warto byłoby zagrać ustawieniem cztery cztery dwa.
jeżeli chodzi o Miedź Legnica. Ja bym to spróbował, bo mamy tak, dwóch napastników, mielibyśmy dwóch ciekawych defensywnych pomocników na środku, co oczywiście w przypadku cztery cztery dwa jest rzeczą ważną, żeby ten środek pola był zbalansowany i żeby tam było dwóch bardzo dobrych pomocników, bo oni na siebie będą brali cały ciężar gry w środkowej strefie, a Kaczabułę i Naweda spokojnie by temu sprostali. Tylko pytanie, co na skrzydłach. Na pewno z jednej strony mielibyśmy Narsinga, no a z tej strony lewej trzeba by było pomyśleć o którymś z tych młodych zawodników, tak? No albo ten Kubacki, albo ten Kobacki, albo Maciej Śliwa. No tutaj do wyboru, do koloru, no ale musimy na któregoś z tych zawodników postawić, nie ma innego wyjścia. Ja bym chyba się skłaniał ku Olafowi, czyli zawodnikowi wypożyczonemu z Arki, z Arki Gdynia i to by była chyba dobra opcja. Ja bym tu spróbował cztery cztery dwa. Jeżeli ktoś gra Miedzią Legnica, to dajcie znać, w jaki sposób korzystacie z tych dwóch napastników, bo tu naprawdę mamy ból głowy, jeżeli chodzi o atak dwóch naprawdę kapitalnych graczy. No i o obronie już mówiliśmy sobie, ale myślę, że ciekawy skład pod cztery cztery dwa absolutnie. Zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda kwestia yy, dwójeczki tutaj. Czy mamy jakiś yy, potencjalnie yy, ciekawych zawodników. To jest yy, Michael Kostka, osiemnastoletni prawy obrońca z Niemiec, ale też z, pas- z paszportem polskim. I Mateusz Kaczmarek, ofensywny pomocnik wypożyczony do Wisły Puławy. Oprócz tego Franklin Tangiri, lat dwadzieścia, Kamerun. E, o, w ogóle ciekawy piłkarz. Ja nie wiem, o, ja nie wiem, czy ja bym go tutaj do pierwszego składu nie dał od razu, bo tutaj z taką szybkością, sprawnością, przyspieszeniem i dryblingiem to mamy naprawdę fajnego, fajnego młodego gracza. No, to by była ciekawa sprawa. Mamy bramkarza Oliwiera Biegajłę, lat siedemnaście, osiemnastoletniego Michała Skowrona, napastnik, ale akurat napastników to my mamy. No i jeszcze kilku innych piłkarzy, między innymi Tomasz Mamis, którym mój Radomiak się interesuje w karierze, e, właśnie beta karierze i jeszcze ekipa U dziewiętnaście, tutaj bramkarz szesnastoletni Alan Madaliński. Też ciekawy e, piłkarz będzie tutaj na pewno za dwa trzy lata, o którym trzeba w kontekście Ekstraklasy pomyśleć, jeśli się oczywiście uda go w składzie utrzymać. Także reasumując, mówię, ja bym tutaj spróbował zagrać cztery cztery dwa w pierwszym sezonie. Wiem, że jesteśmy Beniaminkiem i gra na dwóch napastników mogłaby być zbyt ofensywna, ale przecież tak grał Radomiak rok temu jako Beniaminek i całkiem dobrze sobie radził. A myślę, że z takimi dwoma napastnikami, takimi dwoma e, środkowymi pomocnikami można by było takiego wariantu e, w Miedzi Legnica spróbować. Dajcie znać, jeżeli graliście, jak wam poszło, jak to wszystko poustawialiście i jak ta miedź wasza wygląda. Ja wam serdecznie dziękuję za ten odcinek, życzę miłego czwartku, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!